Subnautica, jak w miarę bezpiecznie dostać się do Aurory. Po pierwsze, Aurora musi wybuchnąć. Bum, bum. Druga sprawa, grożą nam dwa zagrożenia. Po pierwsze, Lewiatan żniwiarz, inaczej znany jako Reaper Lewiatan, a drugie, promieniowanie. Żeby zapobiec temu drugiemu, wystarczy zrobić skafander przeciwpromienny, którego crafting macie właśnie na ekranie. Żeby skafander zrobić, potrzebujemy dwa razy włóknista siatka oraz dwa razy ołów. No okej, ale skoro już mamy kostium przeciwpromienny, to jak oszukać tego skurwysyna? Dobra, zacznijmy od krótkiego zaplanowania tego napadu. Po pierwsze, najlepiej gdybyście płynęli Seamothem. I nie płyniecie ani od przodu Aurory, ani od tyłu. Kierujecie się na te wyspy, które niedługo wam się ukażą. Jeśli już dopłynęliście do tych wysp, płyniecie wzdłuż Aurory najbliżej jej, jak się jest to możliwe. Jak woda się zacznie zmieniać w niebieski kolor, jaśniejszy, wtedy wpływacie w najbliższą dziurę, żeby go nie spotkać, bo dalej możecie go już spotkać. Dobrym przykładem tego jest na przykład postępowanie tak jak na filmie. I tym oto sposobem, jeśli zgodnie z poradnikiem postępowaliście, najprawdopodobniej bezpiecznie dopłynęliście.